To kinetyk tylko, kurwa.
Koła wyprostuj!
Się rozjebie, no chuj. Albo paska.
Nie no, jest rama, kurwa, to da radę, tak? Ale ta szekla, kurwa. Pierdolę wyrwanie zęba, co?
Ale to...
Mój dentysta trochę inaczej się ze mną obchodzi.
Kurwa, tamte drzewo musiało.
Co? Mój dentysta trochę inaczej się ze mną obchodzi.
A się nie pierdoli z tym drzewem w ogóle.
Wyprostuj koła, wyprostuj koła!
A, bo on musi drzewo ominąć.
Drzewo zabierzemy.
Ten lubi po drzewie.
Po co?
Ja.
Drzewo przejdzie tam, czy walisz w drzewo?
Jeszcze nie wolno.
Nie, pierdolnie w drzewo.
A!
Widzisz, to jest właśnie wyrywanie bez kinetyka.
Oj, rozjebany.
To spawanie jest, nie?
Zderzak wyrwałem!
Widzisz, bo ci się nie chciało liny zaczepić.
Kurwa, jakie straszne. No wiesz, kurwa, jego ma. No teraz to już córka.
No.
Teraz to już w ogóle jest.
Przejebane.
Teraz masz automat jeszcze, to jest zero holowania, nie?
Janusz!